Cześć wszystkim, witam was w szesnastym odcinku z Darkest Dungeon. Kolejnym bossem, którego ubijemy, jest Baba Jaga, pomarszczona Baba Jaga, czyli ta z no, poziomu powiedzmy łatwego. E, zanim do niej doszedłem, minęło raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem tygodni, w ciągu których wydarzyło się nawet parę interesujących rzeczy. Pierwszą z nich w tygodniu osiemnastym była niestety nieudana wyprawa z winy takiej, że wziąłem bohatera, który był już pod wpływem klątwy karmazynowej i dodatkowo jeszcze na tej samej wyprawie drugi bohater także dostał klątwę na twarz. I przez to no, nie byłem na to gotowy, nie miałem przygotowanych fiolek z krwią wystarczająco. Krzyżowcu zaczęło odwalać. Musiałem zrezygnować z wyprawy, bo zaczęło mu tak bardzo odwalać, że za chwilę by mi się umarł. No może gdybym jakoś policzył lepiej y, te rundy i tury, to może dałbym radę ukończyć tą wyprawę bez potrzeby zawracania, ale nie chciałem ryzykować. Nawet próbowałem szukać na Steamie w warsztacie, czy ktoś nie zrobił moda, który by liczył te rundy, tury dla karmazynowej klątwy. No nikt czegoś takiego nie zrobił niestety. A tam. Trochę straciłem niestety przez tą wyprawę, ale cóż. Czasem tak bywa. Trzeba więcej krwi brać, to zdecydowanie. W tygodniu siedemnastym nadarzyło się event związany z fanatykiem, że on będzie tam śledził moich zarażonych kompanów. Ponieważ nie chciałem z nim walczyć jeszcze, nie czułem się gotowy na to, żeby stanąć w nim potyczkę, to nie brałem na misję nikogo zarażonego i w sumie w kolejnym tygodniu już go nie było. Może powinienem był z nim zawalczyć dla łupu, dla jakichś artefaktów dobrych. No cóż, <laughs> za mało chyba odważnie podchodzę do tej gry. Bywa.
And insidious killer.
Ale to wyszło tak przypadkowo, bo ja w ogóle nie planowałem nie brać healera, a nie zwróciłem uwagi na to, że go nie mam. Ale jaja. Też w tym samym tygodniu postanowiłem, że warto by pocisnąć w ogóle dwie konkretne krainy, bo już czterech bossów załatwiliśmy z ruin i z zatoki, więc tam de facto nie mamy czego szukać i ponieważ mm, kolejni moi kompanii zdobywają te poziomy woli dosyć szybko, zaraz może się okazać, że nie zdążę zrobić bossów w dwóch innych krainach i dlatego tak od tamtej chwili postanowiłem w sumie e, tylko te dwa miejsca cisnąć. Jeżeli się okaże poprzez ten film oglądanie, że jednak mm, poszedłem jeszcze do jakiejś innej krainy, e, no cóż, to znaczy, że postanowiłem mm, cisnąć tylko te dwie trochę później i tyle. W tygodniu osiemnastym nadarzy się, nadarzyło się wydarzenie, darmowej, darmowego poziomu woli dla abominacji. Co sprawiło, że w kolejne tygodnie abominacja stała się chyba pierwszym e, osobnikiem z trzecim poziomem woli. Ze wszystkich moich kompanów. No nie, nie, chcę, nie chcę poziomu woli. <laughs> Bez sensu. Mimo tego, że ile ja razy ją brałem na wyprawę. Już nawet nie pamiętam, w ciągu pierwszych trzynastu tygodni. Może z trzy razy go wziąłem. <laughs> I na dobrą sprawę przez kolejne chyba dziesięć tygodni go znowu nie wezmę. Bo chcemy jeszcze tych czterech innych bossów zrobić. Więc nawet nie będę dotykał <laughs> osób z trzecim poziomem woli. Abominacja niby nie jest jakimś najlepszym, najlepszą klasą, ale mi się jakoś nawet podoba i trochę szkoda, że no, nie będę mógł za szybko z nią zagrać znowu. Ale to było z takich mm, smutniejszych rzeczy, a z takich weselszych z tego tygodnia było ulepszenie gildii i diligence'u. Gildia to było ulepszona chyba wtedy dla, tak, dla lepszych e, umiejętności, możliwości kupna. No i diligence, no jak zwykle dla e, większej ilości osób, żeby była opcja ich wziąć. W tygodniu dziewiętnastym ulepszyłem lazaret dla lepszych cen, ponieważ nie miałem i tak co z popiersiami robić. To wtedy chyba było dla wyleczenia jakiejś choroby. Nie wiem, zmniejszenie tych cen to nie jest takie złe w sumie. W kolejnym tygodniu dwudziestym chyba nic się nie wydarzyło ciekawego. <laughs> W ogóle po, po ulepszeniu tego diligence'u w jednym z poprzednich tygodni mogę mieć parę kolejnych slotów na postaci. I wśród tych osób, które wziąłem do no, podbicia tego limitu, wziąłem do drużyny Flagellanta i łamaczkę tarczy jedną i chyba, tak, chyba jeszcze kapłankę jedną. Akurat Flagellant to co do niego może się wypowiem trochę później, jak już będzie wyprawa z nim pierwsza. No, a reszta postaci tam przydała się, bo przydała. W dwudziestym pierwszym tygodniu zablokowało mi Damtus, mm, za to ceny niby były resztę, lepsze w resztę budynków, to znaczy w tym budynku, w innych aktywnościach nie za bardzo mnie interesowało, bo i tak robię takie wyprawy, że tego stresu praktycznie nie dostaję. Mm, opactwo jednak jeszcze ulepszyłem dla miejsca, żeby odstresować okultystę. Zrobiłem to dlatego, ponieważ w jednej z we wcześniejszych wypraw z okultystą tak mocno się zestresował, że no, musiałem go kiedyś uleczyć z tego stresu, ale nie chciałem, żeby przebywał w tym samym budynku, co reszta postaci, które też się zestresowały po tej wyprawie. Dlatego jeden tydzień w ogóle go nie odstresowałem, a w kolejnym już, ponieważ nie musiałem nikogo odstresowywać, to go tam do tego zamtuzów walnąłem.
W kolejnych dwóch tygodniach dwa razy z rzędu trafił się, trafiło się wydarzenie związane z kupnem jakichś dziwnych przedmiotów z tego D L C Color of Madness. Ponieważ ja jeszcze go nie zacząłem, może go zacznę, jak już skończę ze wszystkimi bossami z zielonego poziomu początkującego. Wydaje mi się, że to będzie chyba najlepszy czas na to. To nie skorzystałem z tych eventów. Jeżeli coś pominąłem przez to dobrego, no trudno, bywa. I chyba tak. Yy, nie, dobra, to jeszcze nie ten tydzień. Yy, z dwudziestym drugim tygodniem mm, jeszcze ulepszyłem kowala od zbroi i gildię od cen, lepsze ceny, mniejsze, mniejsze wydatki na umiejętności. No i zbroja, żeby mogli mieć lepsze uniki, lepsze zdrowie i tego typu rzeczy. I tak, w dwudziestym trzecim tygodniu w końcu ruszę na tą Babę Jagą, ale zanim na nią ruszyłem, z dyliżansu przybrałem łowcę nagród. Jest i on! Jest i on! I ma strach przed potworami, minus celność, ja pier... Ale jest i on. Czekałem na niego od samego początku gry, a nie mi się nie chciał wcześniej trafić, chyba że raz się trafił i ja akurat nie miałem miejsca. Nie pamiętam już, nieważne. W każdym razie przybrałem go do drużyny. Niestety miał tak słabego perka negatywnego, że musiałem go od razu z niego leczyć, bo to nie ma w ogóle szans, żeby mógł z mniejszą celnością i obrażeniami gdziekolwiek z nim chodzić. E, przy okazji ulepszyłem też lazaret, żeby mniejsza była cena za wyleczenie go. Niby to nie jest to bardzo opłacalne, bo nie powinno się przywiązywać do tam początkujących, początkujących bohaterów z zdrowymi pierwszymi poziomami. One są tylko mięsem armatnim dla zarobienia. E, ja tam się przywiązuję. Dla mnie oni nie są mięsem żadnym. Dla mnie są spoko ziomkami, <laughs> którzy, kurde, mają przeżyć i mają być rozwijani, ulepszani, tak jak mi się to będzie podobało i koniec. Mm, dobra, ale zanim jeszcze ten tydzień z tą całą Babę Jagą, to miałem tą wyprawę z tym samym flagelantem i muszę przyznać, że zrąbałem trochę skład na tą wyprawę, ponieważ wziąłem flagelanta oraz kapłankę. I nie jest to dobry pomysł, ponieważ flagelant ma umiejętności, które pozwalają leczyć. Niby są one związane z tym, że on musi być zbity z poziomem zdrowia, więc jakby jako jedyny miał najwyższe, a reszta drużyny miałaby niższe, to wtedy nie miałby kto leczyć. Um, ale cóż, to do tego muszę najwyżej się przygotować i tyle. Jakieś strategie obrobić. Mm, ale mimo to jakoś nie najgorzej nawet poszła ta wyprawa. Z łowczym, który odstresowywał. Akurat łowczy z tą umiejętnością odstresowania wydaje mi się jest dziwna rzecz bardzo, bo kiedy ta umiejętność nie jest za bardzo ulepszona, to nie dość, że to jest tylko szansa na zdjęcie stresu, to jeszcze zdejmuje z tego stresu bardzo mało. A więc nie jest to jakoś super opłacalne, niestety.
Ale Flagelant jako postać nawet mi się podoba. Nie dość, że zadaje obrażenia, to jeszcze może leczyć, tylko po prostu trzeba w miarę dobrą drużynę do tego zrobić i będę musiał pomyśleć w kolejnych już tygodniach, a to dopiero teraz o tym pomyślałem, a nie jeszcze przed pokonaniem kolejnych dwóch bossów, że temu Flagelantowi całkiem by się przydały trinkety na bonusy od posiadania mniejszego poziomu zdrowia. No skoro i tak chcę mu to zdrowie zbić, no to by się chyba opłacało mieć trinkety, które mu jeszcze bonusy dają na tym zmniejszonym zdrowiu, nie? Chyba ma to sens. A teraz tak, w kolejnym <laughs> tygodniu na Baba Jagę wyprawa. Łamaczka tarcz oczywiście wzięta. Nie pamiętam już, czy w sumie ta, którą wziąłem nową. Tak, to była ta, którą wziąłem nową. Mm. Miała ona sen, na który nie byłem przygotowany. I dlaczego nie byłem przygotowany na koszmar? Skoro wiem, że ona niby ma te koszmary w nocy i powinienem mieć tą umiejętność, która odkrywa ukrytych wrogów. Albowiem była taka sytuacja, że jednego tego dnia w ogóle nie miałem w nocy żadnego e, snu, więc myślałem, że już, nie wiem, zaliczyłem je wszystkie, czy coś w tym stylu. I dlatego w kolejnym tygodniu nie spodziewałem się, że mnie te węże zaskoczą. Zaskoczyły, nie miałem umiejętności do odkrywania wrogów. Więc trochę mnie poharatały, ale nie aż tak mocno. Udało się wyjść z tego w miarę bez y, żadnych minusów. A jednego to w ogóle tygodnia, nie pamiętam, czy to było wśród tych tygodni, które były teraz, czy dopiero nastąpią. Pamiętałem, żeby ustawić jej tą umiejętność do odkrywania wrogów ukrytych, ale przypomniałem sobie o tym dopiero w trakcie obozowania. Co było słabe w skutkach, ponieważ nie można wymieniać umiejętności w trakcie obozowania. Być może jest to związane z tym, że są też te umiejętności obozujące i gra blokuje oba z automatu. Mm, trochę szkoda, no ale cóż, mogłem o tym pamiętać, wiadomo, przed obozowaniem. Ale nie ma tego złego, ponieważ wyszliśmy na Baba Jagę, a walka z Baba Jagą poszła no w taki sposób, że w sumie sami zobaczcie. <laughs> I ten trinket. Mam jedno wolne miejsce. E, zrąbałem tą wyprawę trochę. Dobra. Cześć, Babo Jago. Ile masz zdrowia? sześćdziesiąt sześć, okej. sześćdziesiąt sześć i masz sto procent na... Oj, oj, oj. Dobra, to byle cię szybko załatwić trzeba. Cloudron jest pułapką, jak widzę.
Albo to to cokolwiek chyba. Przełamuję gardę, powinien gardę. E, dobra. Pięknie krytyk. Jeszcze jedna trzecia zdrowia jeszcze się nie ruszyła. O nie! Nie trafiła do gara. O ja, ja to mam szczęście normalnie. Dobra, parę razy się nabufujemy kurtyny. I ale z niej trafimy kurtyny, to będzie ładne. Trochę obrażeń, sekundę. O, połowę zdrowia straciła. Tuczek do mięsa. Oj. Nic, <laughs> nic mi to nie robi. To jest jeden z prostszych bossów chyba w ogóle, ty. siedem. Um, jedenaście do siedemnastu. Mm. Ty już masz kurtynę od mieczyka, więc od tego. Zobaczmy, czy jeszcze możesz dodać, dostać. Możesz, czy nie możesz? Możesz. No i super. Ciekawe, czy zdąży użyć w ogóle. <laughs> Porąbane, no ja ją niszczę totalnie. A jego to sobie możesz brać. Proszę bardzo. Uderz w kocioł, uderz w kocioł. A ja nie chcę. Nie, no naprawdę. Nawet kurtyny nie zdążyłem użyć. <laughs> A, to, ale specjalnie się pod nią zbudowałem. Gościu nawet stresu nie dostał od przebywania w garze. Rety, najprostszy boss na świecie. Totalnie. Z tej wyprawy z Baba Jagą dostałem ten fajny trinket dla już łowcy nagród. Fajnie, że łowca nagród kolejny tydzień będzie miał już trinket kozacki. Niestety ten trinket zmniejsza szansę na ogłuszenie, ale daje całkiem sporo na obrażenia. Co do tego może się wypowiem w kolejnym odcinku, kiedy już ta wyprawa z tym łowcą nagród będzie. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki i streamy i na razie.